Numerologia na czwartek. 16 listopada 2023 roku. Witajcie najdrożsi w czwartek. Dzisiaj, 16 listopada 2023 roku, wibracje dnia wyznaczy nam numerologia. Redukujemy datę do pojedynczej cyfry. 1 plus 6 plus 1 plus 1 plus 2 plus 0 plus 2 plus 3 równa się 16, a następnie 1 plus 6 równa się 7. Tak, dziś to magiczna siódemka rządzi naszymi losami. Siódemka symbol mądrości i duchowego oświecenia. Siódemka jest liczbą tajemniczą, otoczoną aurą mądrości i duchowego oświecenia. To idealny dzień na kontemplację, zastanowienie się nad życiowymi aspektami i głębszym zrozumieniem naszej drogi życiowej. Wprowadź harmonię i spokój do swojego dnia, a siódemka odpłaci się tobie pełnym spektrum duchowej energii. Przełomowy moment dla rozwoju osobistego. Siódemka to także liczba szczęścia i doskonałości. To doskonały moment, aby skoncentrować się na swoim rozwoju osobistym. Znajdź czas na naukę, medytację i zastanów się nad tym, jak możesz wzmocnić swoje relacje z innymi. Dziś gwiazdy sprzyjają głębokim refleksjom i odkrywaniu ukrytych talentów. Optymizm i nowe perspektywy. Dzisiejsza liczba 7 niesie ze sobą optymizm i obietnicę nowych perspektyw. To doskonały dzień na poszukiwanie inspiracji, planowanie przyszłości i otwieranie się na nowe możliwości. Jeśli masz jakieś cele, dzisiaj jest idealny dzień, aby podjąć pierwszy krok w kierunku ich osiągnięcia. Dziel się pozytywną energią z innymi. Siódemka jest także liczbą społeczności. Dziś zrób coś dobrego dla innych, dziel się pozytywną energią. Służ pomocą potrzebującym lub po prostu bądź dla kogoś uśmiechniętym wsparciem. Twoje dobre uczynki z pewnością wrócą do ciebie w postaci dodatkowej pozytywnej energii. Podsumowując, siódemka rządzi dzisiaj naszym światem. To dzień, który sprzyja duchowemu rozwojowi, pozytywnym zmianom i otwarciu się na nowe możliwości. Korzystaj z tej magicznej energii, ciesz się chwilą i podziel się nią z innymi. Wróżbita Łukasz Wencka.